Kaczuszki, kaczuszki. Chcę was tylko ukochać, kaczuszki. Kaczuszki, kaczuszki, kaczuszki. Kaka, kaka. Kaczuchy. Kaczki, kaczki.
Ja chcę was tylko ukochać. Ukłońcie się przed swoim hunterem. Będziecie moimi pitami, czy chcecie, czy nie, moje pety. <laughs> Dobra, nie będę ich już męczył, kurde. Nexos, męczyciel kaczek. A to jest nasz gość tutaj, który chodził. <laughs> Ała! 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 Hej, witajcie, tutaj Nexos. Tam za mną jest gołąb. Cześć, gołąbku. Gołąbek. Prawie miałem go jako peta. Okej, cześć, witajcie, tutaj Nexos. Dzisiaj jestem w parku Róż, o ile się nie mylę. I nie od dziś wiadomo jest, że mieszkam w Gorzowie. Niektórzy z was już to wiedzieli, dlatego jak ktoś mnie gdzieś tam może widział, jest z Gorzowa, to prawdopodobnie <laughs> byłem to ja. Ale co chciałem dzisiaj powiedzieć? Jesteśmy na zewnątrz. Co to się w ogóle stało, że odszedłem od kompa? Tak, otóż planujemy taką jedną małą akcję z Flaming Sushi, bo ogólnie te nasze tutaj grono tych youtuberów, streamerów. I ta akcja będzie polegała mniej więcej na tym, że będziemy prowadzić troszeczkę aktywniejszy tryb życia i będziemy oczywiście zachęcać was do tego, abyście także brali udział w tym naszym przedsięwzięciu. No i to będzie, nie wiem, w różnej formie ogólnie pokazywane. Ja na przykład będę jeździł na rowerze, patrzcie. Mój Swift Nexos Bike. Tak, o, tu jest moja czapa, którą... To jest czapka tych... Toronto Raptors. Właśnie, Jezu, wypada mi ta nazwa z głowy. Byłem na meczu i kupiłem sobie czapę i teraz sobie w niej jeżdżę. Ale co chciałem powiedzieć? I właśnie tak, że będziemy zachęcać was do tego, abyście prowadzili troszeczkę aktywniejszy tryb życia, żebyście wyszli na ten rower czy coś tam. Każdy będzie to w różnej formie jakiejś tam prowadził. Cześć, gołąbku. Jezus Maria, ale on blisko podchodzi. Nie mam dla ciebie nic. Nie mam dla ciebie nic. I poszedł. No ja na przykład będę tutaj starał się jeździć na przykład na rowerze, czy gdzieś tam biegać i takie sprawy. Ale zobaczymy jak to tam będzie. Pierdziele. Tak w ogóle pamiętam, przychodziłem tutaj zawsze z babcią karmić kaczki, pamiętam, dużo, dużo tutaj przychodziłem. Dlatego ten park róż naprawdę bardzo dobrze wspominam.
No i co? Co jeszcze mógłbym opowiedzieć? Kurde, będziemy musieli chyba tutaj przyjść, pokarmić sobie troszeczkę kaczki, bo to jest całkiem spoko. W ogóle rozejrzyjcie się, jak tutaj jest ładnie. Mamy tutaj takie jeziorko, stawik, taki jakby to można nazwać. Pełno kaczek tam jest w ogóle po tej stronie. Zaraz spróbuję wam pokazać. O, widzicie? Patrzcie, jak się kaczki wylegują tam. Kaczuszki, kaczuszki. One są strasznie łasy na chleb, więc jeżeli ma się chleb, to naprawdę można tutaj być masterem kaczek. I myślę, że przyjdziemy sobie tutaj i może pokarmimy te kaczki. Ja w ogóle troszeczkę się spociłem, bo jechałem tutaj. Ogólnie moje miasto podzielone jest na górną część i na dolną, więc ja z górnej części musiałem zjechać na dolną i to troszeczkę zajmuje z jakieś 20 minut. Ale ogólnie lubię sobie pojeździć troszeczkę, im dłużej tak naprawdę tym lepiej. Ale teraz najgorsze jest to, że muszę wjechać na tą górną część, a tam jest strasznie daleko. Okej, dobra. Jeszcze na temat tego zdrowego trybu życia będziemy gadać, ale na razie zachęcam was, żebyście tutaj gdzieś także wychodzili na dwór, coś tam robili. I ja będę wam w tym pomagał i będę was wyciągał. Nie ma siedzenia przed kąpem. Dobra, see ya. Ja się jeszcze może przejadę tutaj dookoła, pokażę wam, jak wygląda ten park. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!